Dwa spoty temu zdradziłaś mi, że masz chłopaka. Czy ta relacja trwa dalej?
No nie, nie trwa dalej. Ja postanowiłam przerwać tą relację. No, z takich właśnie powodów, jakichś swoich przemyśleń na tematy w ogóle związkowe. Niestety no, mój partner bardzo to przeżył i ciężko mu się bardzo z tym pogodzić. Ciągle do mnie pisze. Minęło pół roku, a on ciągle do mnie pisze. No także, no nie powiem, że jakoś to przeżywam, ale no jest mi bardzo szkoda, bardzo mi przykro, że tak wyszło. Ja bardzo nie lubię być odpowiedzialna za cierpienie kogoś innego, tym bardziej osoby, która jest lub była mi bliska, także no nie, ta relacja już jest zakończona na pewno.
A wynikało to tylko z jakichś twoich przemyśleń, czy coś się wydarzyło między wami? Czy po prostu zmienił ci się nurt myślenia o związkach?
Zmienił mi się trochę nurt myślenia. Po pierwsze, ja jestem osobą, która kocha pracę. Kocham pracować i zauważyłam, że niestety nie ma przynajmniej w tym momencie miejsca po prostu na związek. Nie mam czasu na związek, nie mam czasu się skupiać na związku. A po drugie, moje choroby, no ja się czułam trochę jak taki ciężar. Ja się czułam tak, że ta druga osoba, z którą jestem w związku, z którą bym była w związku, no jakby odbierałabym jej te wszystkie fajne, szczęśliwe momenty przez to, że cały czas jestem na coś chora.
A jak to zrobiłaś?
To znaczy?
Spotkałaś się face to face, czy przez internet?
No nie spotkałam się face to face, no bo jeżeli chodzi o teraz o sprawy covidowe, no jest to utrudnione.
Bo was dzielą kilometry.
A po drugie mój partner, no ja jestem jego pierwszym prawdziwym związkiem i on nie do końca rozumie, jak to wszystko powinno funkcjonować i no po prostu nie chciało mu się do mnie przylecieć po prostu, więc zrobiłam to przez internet.
I tu postawmy kropkę. Zapraszamy do oglądania Gliniarzy w Polsacie. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.